Coraz starszy czerwonoskóry wód, fanatycy flow, rozwal
Bye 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 boy. Bam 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 bye bye. Original rude fanatic flow, Grubson, watch out.
Nie chce mi się zrobić to, co miałem wczoraj. Nie chce mi się, nie chcę, przyszła na to pora. Nie chce mi się zrobić wielu rzeczy. Nie chce się i tobie tego nie zaprzeczysz. Nie chce mi się pisać tego tekstu, tłumaczyć ludziom, co to flow. Nie chce mi się pójść do sklepu, posprzątać chatę. Wiesz, o co chodzi, ziom. Telefon do dupy odpada. Nie chce mi się szpącić, spadaj, gadaj, co słychać. Nie idziesz do budy, witaj w klubie. Do pracy, do wojska, wiesz, rozumiem. Nie chce mi się jarać i pić, kochać i żyć, smucić i śmiać, w mordę cielać, przepraszać. Nie chce mi się oglądać TV, uczyć się, po osiedlu włóczyć się, budzić się o 6 rano z myślą, że miałem zrobić to wczoraj, a dzisiaj będzie to samo. Nie chcę prosić o przysługę i ślugę, pytać o godzinę i drogę, śpiewać tego refrenu, w sumie to mogę. Nie chce mi się zrobić to, co miałem wczoraj. Nie chce mi się, nie chcę, przyszła na to pora. Nie chce mi się zrobić wielu rzeczy. Nie chce się i tobie tego nie zaprzeczysz.
O nie chce mi się nic, o nie chce mi się nie. Nikt nie zaciągnie dziś do roboty mnie. A mówią Grubson, rusz tą dupę i to zmień. A ja nie ruszam się stąd, bo my mnie dziś to leń. I tak nie płacę mandatów, podatku nie płacę. Na spacer nie wychodzę, znów nie daję na tacę. Na nikogo nie głosuję, umywam ręce. Nigdzie nie pędzę, po mieście się nie kręcę. To fakt, chcę mieć dzisiaj tego, inaczej mnie trafi szlak. Podpisane już mam, nie z diabłem, a z leniem.
Grubson, are you worried?
No, I don't give a fuck, yo. Fanatycy flow są ze mną, a ja z nimi i nie ruszamy się nigdzie na pewno. Nic nie robimy i nie znaczy to, że się nudzimy, siedząc na dupie już jakieś 4 godziny.
Nie chce mi się zrobić to, co miałem wczoraj. Nie chce mi się, nie chcę, przyszła na to pora. Nie chce mi się zrobić wielu rzeczy. Nie chce się i tobie tego nie zaprzeczysz. Tak w ogóle czuję się spoko. Mogę przenosić góry, strzelać gole lewą nogą. To przychodzi do mnie jak sen. Nie chce mi się, już wiem. Czekać, narzekać, szamać i kłamać prosto w oczy. Nie zrobię tego zaraz, za moment, za chwilę. Nie chce mi się i tyle. Mam fajrant, jak czasami dealer. Nie wiem, co jest ze mną, ale to nie dwie tony, tylko dwie siaty tacham. Mam tak blisko do domu, że nawet się nie zwaham. Rzuciłbym je w cholerę. Nie chce mi się balangować, tańczyć baje, Was. Ty masz na mnie ochotę, mi się nie chce robić robotę. Jak ja mam ochotę, to ty wymyślasz głupie wymówki, zamiast powiedzieć, że nie chce ci się ze mną bzykać. Nie chce mi się zrobić to, co miałem wczoraj. Nie chce mi się, nie chce, przyszła na to pora. Nie chce mi się zrobić wielu rzeczy. Nie chce się i tobie tego nie zaprzeczysz.